Masz kałaszkę już w ręce.
Wyłączyłem myślenie N P C-ów. Ja proponuję wziąć po jednym jakimś śmiesznym na razie. Wziąłbym tego, tego.
Joe Biden.
Czekaj, to ja chcę wybrać. E, obo...
To weźmy po trzy, każdy, każdy niech weźmie jakieś trzy.
Dobra, ja bym wziął...
Weź ty teraz wybierz trzy inne.
Czekaj, jeśli ty wyłączyłeś, to mi też chyba wyłącza od razu.
Tak.
Dobra.
Okej.
Tylko czekaj, przyciszę sobie G-moda.
Okay. U mnie jest w miarę git. Cicho nawet wręcz.
Ale ja mam na sto procent G-moda. <laughs> Dobra.
Ma... O, do... poczekaj, to dobra. Zacznijmy uciekać. Ale nie, jeszcze nie pijmy.
Wiem.
Ja biorę z tego.
No i to, to jest...
Uciekajmy, ja je włączę zaraz. Uwaga!
Dobra, czek...
Włączam. Dami?
Patrz to na niego. <laughs> Kurwa, widzę. Słyszę muzykę.
Tu chodź. Idzie Pingu po nas.
Słyszę muzykę tego tu...
Tu, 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 tu chodź, tu chodź, tu chodź.
Tu. Trzeba jakieś wolne, trzeba jakieś małe miejsce znaleźć.
Tu, szybko!
Nie! Drzwi mi się zamknęły.
Idziesz?
Odeta. Idę.
Chodź.
Subway.
Nie tu, nie tu, nie tu, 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 tu gdzieś.
Znaczy, w co, w żaf... Ej, słyszę, na dole są.
Nie.
Nie, tutaj. Gdzie ty poszłeś?
Szybko.
Do kuchni.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj. Chodź. Jest to!
Słychać.
Chodź!
A! On, on, on muszę drzwi ważyć, żeby tu wejść.
O, o!
Wódkę odpalam!
Dami, nie! Ja, ja na parkingu jestem jakimś.
Gdzie ty jesteś ty? Jezu, krowa! Na Sarwódce lecę.
Joe Biden.
Fuck, Biden!
O, widzę cię! Siema.
Gdzie jesteś? Chodź do mnie!
Czekaj, goni mnie ten. Eee, ten policjant od
Joe Biden.
Mnie Joe Biden!
Lockwooda. Ej, w Sarwód, widzę cię! Krowa za tobą też leci.
Nie. Dobra.
Sarwódka!
Tam był...
Tylko nie strzelaj do nich, bo wtedy dostaniesz debuffy.
Bunny hop.
Czekaj, wiem gdzie jestem chyba już. Słyszę...
Pingu mnie goni. Nie. Biden, Biden, Biden! Vote for Trump!
Lecę w...
Vote for Trump! Nie! Do Subwaya wszedłem.
Subwaya?
No do tej tego knajpy, gdzie byliśmy.
To czekaj.
Nie! Znalazłem je. To koniec.
Wiem, gdzie jesteś. Idę do ciebie. O, Pinku! Pinku mnie kończy ma!
Gdzie jesteś?
Biden! Biden! Na dół.
Co jest? Skąd on wyszedł? Tu drzwi były?
Nie wiem, wyszedł. Ta. Ze dwóch szybko.
Jakie za dwu? Nie.
Siema, w gracie?
Nie. Nie. W Garry's Moda gramy te. E, NEXTBOTY. Nie, nie, Patrick Bateman! Idź to!
Da mi też?
Tak.
O, Boże, muszę pobierać tego, mody kolejne, nie?
Dobra.
O!
Ale kiszony...
<laughs>
Czekaj, kiszony. Czekaj, to musimy jeszcze jego skina wziąć teraz, Delta. O Boże. Że go włączę od razu.
Nie, drzwi, nie! Krowa! Prze przeskoczyłem go! Co jest?
Nie no nie, czekaj, czekaj.
Ma delty. Też.
Na mnie chwilę.
S T trzy. Ej, umie, umie ta carwódka cały, cały czas gra w tle.
Stajuśkie, muśkie.
Czekaj. Eee, co? <laughs> Freddy Fazbear. Czy to ty? O, piwniczaka mamy.
One zaczną nas bić, jak się do nich zbliża, jak się tutaj lata, halo.
Tak.
Nie, nie, nie.
Nie zbliżaj się.
One są, mają, mają, mają myślenie,
O, masz. Sena... Senator!
A jak się tutaj lata?
myślenie wyłączone.
A jak się tutaj lata?
V!
Pod V. Czekaj, chcę kiszonego zastrzelić.
Dobra. Nie.
Nie! Dobra, każdy postawił to, co
Nie!
E.
chciał. Aha.
Przepraszam. Kiszony jeszcze nie postawił.
No i tak, tak, tak to się robi z wami.
Celowałem niżej, a ty sobie, że strzała, strzała to wyżej leci. Panie senatorze.
Tu sobie zobacz, gdzie to jest tutaj.
Ej, bo one mnie nie biją. Senator, ty gnoju.
Ej, nie bij mnie!
A ty się uderzysz. Jest! Gdzie tu? Patrz, tu mamy te przejście takie tajne jest.
Odpalam! Chodźcie.
Ale tam jest... A to nie ma przejścia dalej. Szybko idziemy.
Jak nie ma.
Ej, pamiętajcie, że, to, że one mogą skakać.
Wiem.
Co?
Ej, Delta, a tutaj jest ten mały bunkier, czy jest ten taki duży?
Winda jakaś, nie wiem. Chodź tu.
O, ej, tu! A, dobra, winda?
A bo tam, dawaj szybko!
O, to, tu.
Gdzie tam?
One was już gonią?
Na dół, bo tu...
Tak, gonią!
Bo tu był, tak. O, tu było to zejście niżej. Tu był hangar, pamiętam gdzieś.
Idzie,
Idą
Pamiętam, że...
idzie, idzie!
tu, idą tu! Idą. Gdzie wy, gdzie wy idziecie?
Biegnij!
Spieprzam! Salwucka!
O kurwa, widzisz, czy, czyjś...
Nie, nie, spadłem, spadłem, spadłem.
To, otwieraj to!
Nie, zabił mnie.
Nie mogę...
No.
Dobra, to nie ma Leci na razie chwilę beze mnie.
No to... Dlaczego?
Wróciłem. Uciekam stąd.
Ja też. Gdzie za sobą biegnę? Czekaj, chodź, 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 stop, stop, stop. Ich tu nie ma, chodź.
dwanaście.
Ej, do wieży, do wieży, do wieży chodź.
Dobra.
Bo powiem, ta, tą wieżę da się zamknąć, one nie mogą drzwi ważać niektóre.
Biedny. Biedny kiszony się zgubił.
Chodź. Stop, będziemy patrzeć.
Idzie! Chowaj się!
Idzie, uciekamy?
Chowaj się tu! Nigdy nas nie złapie! Biden!
Biden, to jest, on jest najgroźniejszy.
On demokrację rozsyła!
Patrz. Odsuń się. Wszystkie. O, piwniczak ktoś przyszedł, patrz.
mister Beast!
Jak wygląda. Jesteśmy w czarnej dupie. Pijemy na... Pijemy. Ja piję.
Ok!
Tym, mis... Gdzie, gdzie jesteś?
A... Widzę twoją wieżę z daleka.
Ej. To nie, ja nie jestem koło wieży. Ej, ja jestem jak gdzieś w drugą stronę, tam zamiast bunkra i poszedłem w drugą... Mnie zespiło z drugiej strony.
Też zginąłeś.
Ej. Ej, no ta, ej, ja nie, nie... Widzę go, widzę jak te NEXTBOTY biegną tam.
Idą w moją stronę.
Widzę cię. Widzę cię, widzę cię. Koło drzewa jesteś?
Gdzie? Tak!
To odwróć się, ja takim, patrz, koło góry jestem, tutaj skaczę.
Szukam cię, czekaj. Koło góry, a tak bardziej precyzyjnie może?
Na górze, jestem na górze. Na tej największej górze jestem. Mogę, słuchaj, zejdę do ciebie.
Nie widzę cię.
Lecę. No idę dokładnie.
One idą w moją stronę.
O, o, jestem! Koło drzewa, patrz. Na ty, na, patrz, tu jestem.
Biegnę.
O, spa, ej, spa, ja mam dziewięćdziesiąt H P, muszę się uleczyć.
Gdzie jest kiszony?
Nie wiem. Um, zmarznęliśmy, czekaj. Weź mnie ulecz.
Co?
Jak się leczy? Jak się leczyło? A dziękuję. Nie pamiętam jak się...
Apteczkę sobie zresp pod nogami.
A, no ja miałem...
Do góry.
Dawno nie grałem w tak Gmoda.
Tymczasem ja codziennie.
Nie, użyłem, chyba użyłem tego, wódki. Nie chciałem, ale użyłem. Sobie daję, z wódką się wiesz, szybciej biega.
O, biegną!
Zostajemy tutaj.
Ej, tam biegnie, widzisz, widzisz, co tam biegnie?
Jezu, on jest blisko.
Wiesz, co ja robię? Delta! Skok wiary!
Skok wiary! O cholera! <laughs> Jak on poleciał?
Przy... dziesięć, ej, straciłem dziesięć H P!
Ja też, bo nie jest włączony realistyczny upadek.
Ej, jest kolejny bunkier!
Ten silos atomowy?
Niż... No ta stacji.
Tutaj chodź, do tych budynków tu. Tutaj. Fuck.
Nie da, tego się nie da.
No co ty?
Winda! To jest winda. Do góry jedzie.
Jedzie? Dawaj.
Szybko. One nie mogą skakać w dół, więc one muszą na odwrót, na, na tego iść.
Ona jedzie. Wszedłem tego. No clip, klipem, no clipem zobaczyłem, ona jedzie.
Od razu wchodzimy.
Zdąży.
Dobrze.
Idzie! Jak on... mister Beast! Dawaj, dawaj, dawaj! <laughs>
Jest! Uratowani.
Już mister Beast biegł po nas, on jest jakiś agresywny.
No. A. Szkoda, że takiej muzy... Ej, czuję się, jakbym jechał do Bochni. Taką windą też jechałem.
Bochnia.
Tam... Bochnia, wspaniale, polecam pojechać. Czemu... W ogóle ja nie mogę zmienić teraz na łoma, jak mam... Jak napiłem się wódki. Nie mogę na łoma zmienić.
A płatny?
Okej?
Płatny? A.
Czekaj, Delta chwilę. Z W.
Kupisz?
Poczekaj chwilę, Delta, zaraz wrócę.